Zwycięża, ufam Tobie, miłosierny Jezu, wybaw nas.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ojcze nasz.
Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo.
Łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Grób trzeci, najbardziej popularny. Grób bliskiej osoby. Grób, który się pielęgnuje, nad którym się uroni łzę, pomodli, zapali świeczkę, o którego się dba. Mając świadomość, że leży tutaj bliska osoba. Jest jedna rzecz, która nie oddzieli nas od śmierci tej bliskiej osoby. Zobaczcie, to jest miłość. Bo czyż nie miłość przyprowadza nas tutaj, aby popielęgnować grób bliskiej osoby? Czyż to nie miłość powoduje, że chcemy się pomodlić za tą osobę, że dzisiaj zapaliliśmy świeczkę, że się pomodliliśmy, że tu jesteśmy? Czyż to nie miłość?
Nic nas nie może odłączyć od miłości Chrystusowej. Więc jeśli tak dbamy i kochamy tych naszych zmarłych, którzy teraz oglądają Boga, mamy taką nadzieję, o to się modlimy, twarzą w twarz. Tak jeszcze bardziej kocha nas Bóg i o nas dba. To jest ta perspektywa. Język miłości, który nie wyrazimy słowem czy ustami, ale sercem. Które mają zniszczone już po prostu napisy. I można pomyśleć, no nikt się nimi opiekuje, może już bliscy nie żyją, albo są to osoby, które były tutaj pochowane dawno, dawno temu. Ale wtedy, patrząc na ten grób porzucony, zapomniany, przyszło mi jedno zdanie z Ewangelii. Nawet gdyby matka zapomniała o tobie, ja nie zapomnę nigdy, mówi Pan. Bóg jest pamiętliwy. Ale nie w takim sensie, jak to czasami rozumiemy, że pamiętliwy, że wraca do tego, co było negatywne, to, co komuś jakąś krzywdę wyrządził i jest ktoś pamiętliwy. Tylko Bóg jest pamiętliwy w takim sensie, że pamięta o nas na wieki. A nawet jakby ktoś mu powiedział, tak, Panie Boże, wszystkich pamiętasz? To od razu Izajasz dodaje, tak, bo Bóg wyrył sobie nasze imiona na swoich dłoniach. Na swoich dłoniach jest Twoje imię.
Byś został tylko Ty, jedynie Ty. Tak nie skrusz, tak nie złam, tak nie wypal, Panie. Byś został tylko Ty, byś został tylko Ty, jedynie Ty.